Siema, Stopodeka, to pulpit mój. I dzisiaj wam pokażę w sumie poradnik, jak sobie zainstalować to Flashpointa, w którym macie w sumie <clears throat> wszystkie gry flashowe, typu Jacksmith i nie wiem, Swords and Souls, znaczy no, Strike Force Kitty, itp, Stick War, itp, itp. No prawie, albo i nawet wszystkie gry flashowe. Kuźwa, wywalaj Avast. Więc <coughs> sorry, to zamkniemy. Wejdźmy sobie w operę. Będziemy po prostu musieli wyszukać takie coś jak Flashpoint. Nie zważajcie uwagi na muzykę, kuźwa, w tle. Po prostu szukałem czegoś, żeby po prostu było... Żeby był po prostu dźwięk w tle, żeby nie było tak nudno. Wpisujemy Flashpoint. Pojawia się Flashpoint Archive. Klikamy w to. Klikamy pobierz. Bierzemy wersję Infinity. Po pierwsze, waży mniej. Po drugie, jest po prostu kuźwa jakby nie wymaga od nas aż tylu tej zaawansowanych rzeczy jak Ultimate, tak? Więc no. <coughs> Pobieramy. Na luzie. Jak mamy to, otwieramy. I tutaj po prostu nic nie robimy w sumie. Jedynie tutaj zaznaczamy nic w sumie. Z tego co patrzę i po prostu instalujemy. Jak to? No ja tego nie... <laughs> Ten, bo już mam. I powinno być już pobrane. I to jest pierwszy etap tego. Teraz wytłumaczmy sobie, co to jest w ogóle Flashpoint i jak to działa, co tam się dzieje. Więc odpalmy Flashpointa, a tutaj jeśli coś wam się pojawi, to raczej to ogarniecie. No typu, nie wiem, tam dostęp do kuźwa lepszych tych zarządzań, czy coś takiego, nie wiem. Raczej nic dziwnego wam się tu nie pokaże, po prostu to pobieracie tak i tyle. A teraz przejdźmy do aplikacji samej, jak to wygląda i co tam się dzieje. Mamy aplikację. I teraz tak. Ważne są tutaj dwie rzeczy, już na starcie jak to odpalacie.
Tutaj, w lewym dolnym, czasami wam się pokaże aktualizacje, że są dostępne do zrobienia. To po prostu zróbcie to. Po prostu wam się otwiera wtedy takie okienko i tutaj wam pokazuje o update components i tutaj macie rzeczy do zaktualizowania. I po prostu, no jak macie, to zaktualizujcie i tyle. Żeby po prostu to lepiej działało. <clears throat> Drugą rzeczą, co jest w sumie ważna, to tutaj w lewym górnym codziennie są aktualizowane jakieś tam gry. Jakby duża jest liczba tych gier aktualizowanych, tak? No tutaj na przykład widzicie 73, nieraz potrafi być 200 ponad tych. Więc tu też klikacie po prostu aktualizuj, to się pobiera. Trochę to może zająć w zależności ile gier tam jest do zaktualizowania. Ale tak, no to aktualizacja zakończona i jest gitara. Teraz tak, jeśli chcecie sobie pograć po prostu, no to tutaj macie zakładki na górze. Macie gry, stronę główną, animacje. Animacje to... <laughs> Kuźwa, nawet tego nie klikam. Nawet nie wiem, co to jest. Animacje nie sprawdzałem, mi tylko zależało na grach. Logi, wszystko co tutaj robiliście w sumie. Konfiguracje jakieś, co możecie już poczytać. Tutaj nic nie zmieniałem akurat. Ale chyba poczytam i zobaczę, czy będzie można w sumie niektóre gry odpalić. Bo tak, tu jest haczyk trochę, że się niektóre nie odpalają. No i to na przykład macie Flashpoint Super Hall of Fame, czyli takie perełki gier Flashpointowych, gier flashowych. Na przykład o Age of War, tutaj o, i tu sobie po prostu klikacie graj i to po prostu o, w takim okienku się otwiera i jest, o kuźwa. Dobra, telefon wyciszyłem. To po prostu no, otwiera się w takim okienku, jak chcecie pełny ekran, to tutaj widok i pełny ekran i tyle. I to na przykład działa perfekcyjnie. No nie, co tu jeszcze jest? To jakieś Arachnid Wars, o proszę, można sobie pobrać. 7 megabajtów. Auditorium, Bloons Tower Defense 5. No wszystkie takie... Burrito Bison, wszystkie takie, wiecie, gierki flashowe, co były kiedyś takie najpopularniejsze w sumie można by rzec. Mamy tu jeszcze 1001 wideo gier, jakieś O, Plants vs. Zombies na przykład. O kurde, ty właśnie, tu jest Plants vs. Zombies, to jest dobry plan. <laughs> Grow, o, to też było zajebista gierka. Best of Adult Swim. Oho. Macie naprawdę duży wybór, jeśli chodzi o gry tej. Niektóre to czasami się w stronach otwierałem, jak na przykład... O, teraz dajcie mi to znaleźć. Jak na przykład to, bo to się otworzy w Cartoon Network. No, nie otworzy się. No właśnie, jak jest coś takiego, niby na chama możecie poczekać, nie wiem, z 10 minut 15, ale się nie odpali, bo już sprawdzałem. Więc niektóre po prostu gry się nie odpalają. Niestety. To chyba. To jak sobie tu dobrał, no to jest po prostu Cartoon Network. No i jest pięknie gierka, nie? Można sobie pobrać. Pełny ekran można sobie zrobić. Jest zajebiście. <clears throat> Żeby wyjść z pełnego ekranu, to escape. Ale teraz chyba tego nie znajdę, co bym chciał. No niestety, jakby ktoś chciał na przykład The Right Mix, no to nie odpali się, niestety, chyba że w tej konfiguracji tam coś jest takiego, co trzeba zmienić. Ale jeśli chodzi o to, no to... No, Lego Mindstorm kuźwa. Lego Mindstorm Storm Runner na przykład. Jest to jest naprawdę dużo tych gier, to jest hit po prostu. Minecraft Classic tutaj. Wy większość tych gier pewnie kojarzycie. Ci starsi na pewno. To jest po prostu wow. Super Web Soccer, Warzone, kuźwa, wszystko. Burning Metal, Doomsday. Jingle Jollies? Jollies. Sleigh with Santa. Jest naprawdę duży wybór. Każdy coś na pewno znajdzie dla siebie, nie? To na pewno. Jest po prostu tego multum. A teraz na przykład wejdźmy sobie na te 1001 gier. Mamy tu takie Plants vs. Zombies, nie? No to możecie sobie dać tak jak ja tutaj do ulubionych po prostu. Czyli klikacie na to prawym i tu jest dodaj do ulubionych. Cyk, klikacie i wam się tu pojawia na górze z gwiazdką wasze gry, które są ulubione. I macie takie Plants vs. Zombies, nie? Na przykład. No i cudo. I se gracie, nie? Na luzie. I jest zajebiście. I tak patrząc na to, chyba kuźwa wszystko, co tutaj jest takie najważniejsze jakby. Tylko no właśnie, tutaj patrzeć, te aktualizacje patrzeć, jak wchodzicie, czy nie, czy są, czy coś trzeba zrobić. I w sumie tyle i se gracie. Niektóre nie działają.
Niestety. Ale tak to większość jest naprawdę dobra. Ten oczywiście was, kuźwa, Jacksmith kochany, to działa akurat. Już mam 60 minut w to przegrane. Mighty Knight też działa, 6 godzin w to przegrałem. Bo jeszcze poza nagrywaniem grałem. Więc no, to tyle w sumie. Jeśli się podobało, możecie zostawić łapkę w górę i suba. Zrobiłem to tak kuźwa rzeczowo, szybko, w skrócie, tak kuźwa logicznie, co trzeba zrobić, mi się wydaje, tak jak zawsze tłumaczę wszystkie rzeczy rzeczowo, nie ma co tutaj owijać w bawełnę w sumie, nawet nie ma co. Po prostu wchodzicie w Operę, wpisujecie Flashpoint, wchodzicie w Flashpoint Archive, pobieracie tego Flashpointa, wybieracie Flashpoint Infinity i macie. A, jak jest w zipie, no to po prostu wypakowujecie i tyle. Więc no, to tyle. To do zobaczenia w następnych odcinkach i miłego grania. Na razie.